No dzień dobry, dzisiaj jest jeszcze piękniej, jeszcze więcej śniegu, więc ekstra, ale my dzisiaj wstaliśmy super wcześnie i teraz jeszcze w ogóle jest tak cicho, nikogo tu nie ma, bo po prostu wszyscy jeszcze śpią, ale my dzisiaj jedziemy do pracowni pakować paczki, bo to już jest ostatni dzień i dzisiaj można pakować, w sensie można przywozić na bazę tylko do 14. I wtedy jest gwarancja dostarczenia paczki do świąt, także chcemy oczywiście, żeby to się udało i się uda. Także musieliśmy po prostu wcześniej wstać, ale już od jutra nie ma roślinnych przestrzeni, także będzie fajrant. Natomiast dzisiaj też mamy w planach, ja mam w planach posprzątać pracownię przed świętami. My dom mamy ogarnięty zawsze, zawsze mamy posprzątane, mniej więcej. Dlatego to nie są jakieś niesamowite momenty przed świętami, że trzeba sprzątać dom, ale pracownia to rzeczywiście jest takie miejsce, w którym jest syf. I czasami sprzątamy, ale tam bardzo szybko się robi syf, ale też bardzo szybko się sprząta, bo wszystko ma swoje miejsce. Także dzisiaj będę to robić, a potem będziemy robić inne rzeczy. Zapraszam na nowego vloga. Ale jeszcze taki szybki temat, póki Piotr odśnieża samochód. Czy lubicie święta? W sensie, czy lubicie Wigilię z rodziną? Bo ja już rok temu i 2 lata temu i chyba jeszcze wcześniej widziałam wciąż pojawiające się grafiki w internecie o tym, jak rozmawiać z rodziną, jak odpowiadać na niewygodne pytania, jak przeżyć ten dzień i tak dalej, i tak dalej. I dla mnie to są w ogóle rady nie dla mnie. Rozumiem, że to jest dla kogoś ważne i potrzebne, te materiały są, nie uważam ich za głupie, ale jest to dla mnie takie jej, że ja się spotykam z moją rodziną, tam jest ponad 20 osób, wszyscy są dla siebie życzliwi, wszyscy są dla siebie kochani, nikt nie zadaje takich jakichś głupich pytań, no na przykład w ogóle nie rozmawiamy o polityce, ale to nie dlatego, że nie rozmawiamy o polityce, tylko po prostu nigdy się nie rozmawiało o polityce. Jesteśmy mądrymi, dorosłymi ludźmi, którzy wiedzą, że każdy ma inne poglądy i że po prostu to prowadzi do kłótni zapewne. Nie ma u nas też telewizora, więc mamy taki czas naprawdę tylko na rozmowy. Z niektórymi się spotykamy częściej, z niektórymi rzadziej, więc też są rozmowy tematy do rozmów, ale rzadziej nie oznacza jakoś tak, wiecie, nigdy w roku, bo my też spędzamy wszystkie urodziny wspólnie i imieniny. Tyle, że teraz przez kowida no to trochę się pozmieniało, ale ogólnie no to my mamy takie maratony, na przykład w styczniu mieliśmy chyba z 3 urodziny, w kwiecień, maj, marzec to są 5 chyba urodzin i my to już teraz łączymy, bo by się nie dało, ale rzeczywiście celebrujemy te wszystkie uroczystości i mi się na przykład nigdy w życiu nikt mnie nie spytał, Czy kiedy planujemy dzieci. Nikt mnie nie spytał o nic. W sensie ja może wyprzedzam wszystkich oczekiwania, <laughs> bo po prostu wiecie, nie mam, nie wiem, iluś tam lat i jeszcze, nie wiem, nie mam chłopaka, co i tak nigdy się nie zdarza, żeby ktoś spytał o to w taki zły sposób i w ogóle. Także jestem ciekawa, jakie wy macie odczucia, bo ja czekam na ten dzień i czekam, cieszę się, że spotkam się z rodziną. U nas też wszyscy się dzielą na jedzenie, które robią i wszyscy robią to samo od lat, więc wszyscy też czekają na to jedzenie od konkretnej osoby. Cieszymy się, że się spotykamy. I w ogóle rozumiem, że u innych tak może nie być, ale właśnie jestem ciekawa, jak jest u was? Jaka jest statystyka na ciut więcej po prostu? Czy czekacie na święta i na ten czas z rodziną? Czy lubicie klimat świąteczny, ale nie znosicie Wigilii? Jestem ciekawa, także dajcie znać. A no jeszcze jedna informacja. Zawsze bałam się chodzić spać w mokrych włosach, bo one tak wyglądały źle. A od jakiegoś czasu chodzę spać w mokrych włosach. Po pierwsze wygoda, bo nie muszę rano czekać, a po drugie takie mi się ładne loki robią i taka objętość. W sensie właśnie to nie są te loki takie, które powinny być metodą OMO zrobione, ale jestem dużo bardziej zadowolona niż przed. Udało nam się spakować wszystko bardzo sprawnie, więc już zabraliśmy się za sprzątanie pracowni i zobaczcie, Piotr zbudował wieżę z naszych wosków, które jeszcze zostały. Ale ogólnie teraz smaczek dla tych, którzy byli ze mną tutaj prawie od początku. Zobaczcie, to jest moja monstera, która była malutka i była kupiona. Uuu, ale brzydka strona. Moment, moment, jeszcze raz ta prezentacja. Tu jest ta monstera właśnie. Ona jest ogromna. No, ma na pewno 2 metry, nie, Piotr?
Tak, o, proszę bardzo. Ja mam 180, pokaż. A tu się kończy.
No. Dobra, i ogólnie ona ma mega wolewarki, <laughs> tak jak ja chcąca się pojawić w tym lustrze. Dobra, nie mam, nie? Ta monstera stała tutaj i ona była przykryta tymi woskami i nie miała w ogóle światła. I ja teraz wpadłam na pomysł, żeby właśnie zamienić to miejscami. Ku niezbyt dużej uciesze Piotra, bo musiał te kilkaset kilogramów przenieść. Ale udało się i teraz trzeba ją doprowadzić do ładu. Zobaczcie, ona nawet nadal puszcza nowe pąki, nowe liście.
No, to jest szalone.
To jest jakieś szalone, że ona chce tu żyć. Także rewelacja. Myślę, że właśnie teraz w momencie, kiedy będzie miała lepsze życie, to będzie jeszcze ładniejsza, ale monstera pochodzi od słowa, znacie angielski, <laughs> potwór. <laughs> Kto zna, ten zna. No, więc ona ma być taka brzydka. Tak słyszałam.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle.
Mogliście przed chwilą widzieć, że poza pakowaniem również zajęłam się już plakatami powolutku, ale już wybiła 13, więc jedziemy zawieźć paczki i to oficjalny koniec pakowania paczek w tym roku. Jeszcze pod sam koniec wpadły dwa zamówienia, także na szybciutko je spakowaliśmy. Jedziemy na bazę ostatni raz w tym roku. My już po obiedzie właśnie jedziemy z powrotem do pracowni, bo musimy właśnie policzyć stany magazynowe, zobaczyć, co jeszcze nie nadaje się do sprzedaży w tej cenie regularnej, bo ja mam hopla na punkcie plakatów i zagiętych różków. I właśnie często ktoś, kto zamawia od nas z promocją, takie, co, nic nie było widać, przecież ten plakat jest idealny. No a w mojej opinii wcale taki nie jest. I Piotra też, bo Piotr jest też bardzo dokładny. Także no, lecimy, każdy plakat oglądamy, liczymy stany magazynowe i w styczniu pewnie standardowo jak co roku zrobimy wyprzedaż, bo wiecie, to jest takie szaleństwo w czasie świąt, przed świętami, że rzeczywiście te plakaty latają po tej całej pracowni.
Pokrywki się tłuką, w sensie no tam one są z drewna, ale odpadają kawałki, także będziecie mieli w czym przebierać. Bardzo się cieszymy, że ta właśnie wyprzedaż tak dobrze działa zawsze, że nie musimy tych rzeczy wyrzucać, no bo oczywiście my się staramy o wszystko dbać, no ale wiadomo, to tylko papier i szkło, więc w ogóle wzięliśmy sobie najtrudniejsze rzeczy do sprzedaży, bo delikatne, ale dzięki takim klientom jak wy lub nasi klienci z roślinnych przestrzeni, nie ma tego problemu, że musimy coś wywalać.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
Mamy już posprzątane. Tak to pięknie tutaj wygląda. Nasza monstera teraz może będzie miała chęci do życia jeszcze większe niż ma. Odsłoniłam jej nawet okno na święta. Niech ma dziewczyna, a co? Ona ogólnie no, nie wygląda zbyt pokaźnie, jak sobie tak patrzę na nią przez aparat, no bo mało ma tych liści, ale sam fakt, że ona 2 lata tutaj przeżyła, bez żadnego światła, bez żadnego niczego, bez miłości, teraz dostała na święta, ale wcześniej nie miała. Ale jedna moja obserwatorka napisała, że teraz może doznać takiego szoku, że umrze. Więc zobaczymy, jak to będzie. Czy to lepiej, czy gorzej, że tak zrobiłam. Także trzymajcie kciuki, żeby jednak było wszystko z nią w porządku, a my się żegnamy z tym miejscem aż do 10 stycznia. Przypał dzisiejszego dnia jest taki, że myślałam, że nie zmontowałam filmu, więc cały dzień byłam taka, o nie, o nie, trzeba zmontować film, nie będzie go o 15. I kiedy przyszłam do domu go zmontować, okazało się, że on był zmontowany wczoraj. Nie wiem, kiedy to zrobiłam, chyba już po prostu spałam, kiedy to robiłam i zapomniałam. I mogłam go dodać po prostu od rana, ale nie dodałam. Był, więc spoko. Tutaj jest cała wielka torba rzeczy, które przyniosłam z pracowni, jak dzisiaj pakowaliśmy, bo tam w bałaganie często nie widać, co jest, albo coś już jest niepotrzebne w pracowni, tylko może być w domu, więc postanowiłam, a co tam, pokażę Wam, co tu jest. Także co kryje moja wielka torba? Na pewno Was to bardzo interesuje. Słuchajcie, hit. Moja mama znalazła moje buty stare.
Takie, jak to nazwać? Czy to są mokasyny? Chyba nie.
Lakierki.
Lakierki. I to są buty, które ja kiedyś kupiłam za kilka złotych z Reserved, ale takim outlecie. I ja je będę przymierzać i zobaczę, czy będą pasować, bo pamiętam, że miałam taką sukienkę, pamiętasz taką sukienkę z outletu, też miałam taką czarną, prostą.
Mhm.
I ja wtedy nosiłam ten zestaw i wyglądałam tak zajebiście, jak Nosowska, tak mi się kojarzyło, bo ona nosiła takie worki i nosi nadal. No, więc przymierzę, bo noga mi nie urosła, więc chyba spoko. I to było jakieś zrządzenie losu, bo po prostu mówię do Piotra, ostatnio oglądaliśmy jakieś zdjęcia z siłowni, mówię, gdzie mam te buty? I na następny dzień mama mówi, robiłam porządki, znalazłam twoje buty. To są moje buty na siłownię. Ja bym wróciła sobie na siłownię, bo ja chodzę na siłownię tylko po to, żeby moje ręce miały jakąkolwiek siłę. Moje ręce nie mają siły. Teraz już straciły jakąkolwiek siłę i ja nie mam siły nawet otworzyć sobie butelki wody albo jakiegoś soku, także to jest ostra beka, więc może od stycznia na pewno nie, ale od jakiegoś marca może pójdziemy sobie na siłownię, więc buty są bardzo fajne. Wzięłam również wieszaczki, bo wieszaczki były na torby, ale toreb jest coraz mniej. One są z Ikei i taki wieszak jest super właśnie na spódnicy, na spodnie, także mi się świetnie sprawdzają. Także dobrze, że nie musiałam dokupować, tylko mogłam sobie wziąć z domu. Następnie jest prezent od Kasi i ja go wkładam pod choinkę. Będzie otwierany 25 z rana. Wzięłam również jakieś kosmetyki, które znalazłam u mojej mamy. Znaczy moja mama mi je znalazła. Moje stare jakieś kosmetyki, więc spoko. Tutaj jakieś witaminki. Ściereczka od Magdy Gessler, którą dostaliśmy do buta, więc w końcu jest. I to by było na tyle, moi drodzy. I ta piękna torba. Także takie niby nowe po prostu zdobycze w domu, a jak stare. Idę przymierzyć te lakierki, bo jestem mega ciekawa, czy będą dobre, bo jeżeli tak, to zdobędę nowe buty, nowe buty. Ej, no słuchajcie, przymierzyłam sobie te buty, co prawda głupio wyglądają do tych spodni, ale do sukieneczki one wyglądały super, więc myślę, one w ogóle są dobre w rozmiarze. Nie wiem, czemu ja je chciałam sprzedać. Strasznie śmieszne są. Ej, co myślisz, Piotr?
Fajne. Zależy do jakiej stylizacji.
No bo do tej nie, nie? Ale z tymi skarpeteczkami? Czy do tej też?
Nie, do tej wygląda no dziwnie tak.
Komicznie. A do czego byś to założył?
Do takich spodni czarnych rozszerzanych na dole, zwężanych u góry.
To ja mam takie.
No, takich wiesz, takie materiałowe, garniturowe z jakąś taką fajną górą.
No mam takie. Mam różową marynarkę.
Mhm.
Oż ty, stylisto. No, zarąbiście. One będą takim trudnym obuwiem, nie do wszystkiego, ale fajnie, są mega wygodne. Ja nie rozumiem, dlaczego ich nie chciałam nosić. Może po prostu zapomniałam, jak się wyprowadzałam. Czad! Nowe buty z Afriko. Dobra. Tutaj w tej kamerze tak nie widać, ale ogólnie ubrałam sobie tą sukienkę. I ona była w praniu, żeby się trochę rozszerzyła. To będę musiała ją troszkę wyprasować. I nadal czuję te rękawy, ale jest już lepiej. Jestem ciekawa, czy za drugim praniem będzie jeszcze lepiej. Natomiast ja nosiłam tę sukienkę do butów na obcasie. I wtedy musiałam mieć czarne rajstopy. A do tych to wygląda tak ekstra. W sensie na kamerze to wygląda jak może jakieś skarpety, ale kurczę, jak wam to pokazać, że to ładnie wyglądało. No tak dziwnie w tej kamerze, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona. Na pewno będę nosić te buty. I tę sukienkę też właśnie chcę ją wziąć na Wigilię, tylko Piotr mówi, że właśnie dużo złota <laughs> trzeba do tego założyć, bo inaczej wygląda bardzo smutno, a musi wyglądać bardzo wesoło, bo są święta, więc to jest wesoły czas. Także no, spoko.